Tu zaczyna się życie. Tu zaczyna się edukacja. Tu zaczyna się pasja. Tu zaczyna się miłość. Tu zaczyna się praca. Tu zaczynają się inwestycje. Samorząd. Tu zaczyna się Polska. Polskie Stronnictwo Ludowe. Lista numer jeden.
Wielkopolska to miejsce, w którym pracuje wielu znakomitych samorządowców. Za chwilę odbędą się wybory. Wystawiamy znakomitych kandydatów i proszę, aby Państwo im zaufali.
Czesław Cieślak, pierwszy na liście. Mieszkaniec Koła. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku prezes zarządu Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej w Kole. Aktywny działacz samorządowy, polityk. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy do dwa tysiące pięć poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej drugiej, trzeciej i czwartej kadencji. Od dwa tysiące szóstego roku radny Sejmiku Województwa Wielkopolskiego. Przewodniczący Komisji Rolnictwa i Rozwoju Wsi w Sejmiku.
Ponownie kandyduję do Sejmiku Województwa Wielkopolskiego, by kontynuować wcześniej rozpoczęte prace modernizacyjne w naszym terenie. Chcemy uporządkować rzeczki, chcemy poprawić wiejskie drogi, chcemy, by we wschodniej Wielkopolsce żyło się tak, jak w pozostałej części województwa.
Stanisław Adam Bielik, drugi na liście. Mieszkaniec Rychwała. Od dwa tysiące jedenastego roku zastępca dyrektora Wielkopolskiego Zarządu Melioracji i Urządzeń Wodnych w Poznaniu, Rejonowego Oddziału w Koninie. Działacz samorządowy. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące sześć wicestarosta koniński, a następnie od dwa tysiące szóstego do dwa tysiące jedenastego roku starosta powiatu konińskiego.
Moim dążeniem będzie równomierny rozwój całej Wielkopolski, w tym regionu konińskiego i miasta Konina, a nie tylko wielkiej aglomeracji poznańskiej. Z racji pracy zawodowej dążenie do zwiększenia nakładów na gospodarkę wodną dla rolnictwa.
Cezary Wiktor Krasowski, trzeci na liście. Mieszkaniec Turku. Od dwa tysiące szóstego roku wójt gminy Brudzew, samorządowiec i ekonomista. W latach dwa tysiące do dwa tysiące sześć specjalista do spraw pozyskiwania funduszy przedakcesyjnych i unijnych w Starostwie Powiatowym w Turku. Honorowy prezes tureckiej grupy motocyklowej Motur.
Współpraca równa się skuteczność. My potrafimy współpracować. Ta współpraca jest potrzebna po to, aby w kolejnej perspektywie finansowej Unii Europejskiej jak najwięcej środków trafiło do wsi i małych miasteczek. My postaramy się o to, aby Wielkopolska Wschodnia dorównywała innym regionom.
Wielkopolska to miejsce, w którym pracuje wielu znakomitych samorządowców.
Za chwilę odbędą się wybory. Wystawiamy znakomitych kandydatów i proszę, aby Państwo im zaufali.
Tu zaczyna się życie. Tu zaczyna się edukacja. Tu zaczyna się pasja. Tu zaczyna się miłość. Tu zaczyna się praca. Tu zaczynają się inwestycje. Samorząd. Tu zaczyna się Polska. Polskie Stronnictwo Ludowe. Lista numer jeden.